Witajcie, z tej strony ColorGaming i to będzie kolejny odcinek z serii Let's Play Pokemon Fire Red. Po krótkiej przerwie na grę, jaką jest Friday Night Funkin', znowu wracamy do tej cudownej serii. Wszystkim fanom Friday Night Funkin', tak, tej jednej osobie, która obejrzała ten odcinek, i drugiej, która napisała komentarz, że Pox lepsze, nie martwcie się, Friday Night Funkin' jeszcze będzie. Nie macie o co się martwić, po prostu Poxy to jest taka main seria i tyle. No, zostawcie po prostu łapeczkę w górę, subika, no i lecimy z koksem. W tym odcinku mamy zamiar rozpieprzyć świętą Annę. No i tyle. Wchodzimy na ten piękny stateczek. Tu jest nasz pokój chyba tak, tu jest ta kobitka do leczenia. Najpierw sobie na dół pójdziemy. Tutaj będziemy dużo grindować, dużo walk z przeciwnikami będzie, żeby podekspić po prostu. Bo niektóre moje Pokemony, jak właśnie Pupson, który niedawno ewoluował w Pidgeotto, czy Nidek, mój Nidorino, mają git poziomy. Ale z poziomu takiego Karpia czy Mentosa nie jestem zadowolony. Dobra, teraz raczej sądzę, że on się obudzi. No i zmieniamy Poxa i zabijamy. Widzowie, tutaj muszę zrobić szybkie cięcie na potrzeby odcinka. Więc no, cięcie. No, wróciłem już po cięciu. Dla was to się może wydawać jak 2 sekundy, ale mnie nie było tak pół godziny około. Dobra, na tego ziomka wystawimy Mentosa i zobaczymy, czy on se poradzi. Growlithe. Dobra, Mentos. Ja, PD, dobra, spadaj, mordo.
Przydałoby się tego Magikarpia ewoluować za niedługo. I... Ty mały gnojku, jak się ziomek odzywa, kurwa. Dzieci, tak się nie odzywa. Jak ten ziomuś. Ten ziomuś to jest bardzo niemiły człowiek po prostu. My to tu kulturalni jesteśmy, żadnego klnięcia, żadnego niczego, zapomnijcie słowa, które przed chwilą użyłem. My wiadomo, full kulturka. A ta babeczka chce walczyć czy nie? Chodź tu. O, ten stary może będzie chciał. A ty? Nie, ma Wigglytuffa, ale walczyć nie chce. Szkoda. O, tu chyba trzech trenerów nawet będzie. Mam potkę jakąś, żebym się wracać nie musiał. Nie mam, nie mam. Ty nie walczysz. O, TM31. Przyda się tak szczerze. Na pewno mam jakiegoś fizycznego hitera, któremu się to przyda. Dobra, no i... No i ogólnie no... Ci trenerzy jacyś tam za mocni nie są. Dziś oprócz Pokemonów ponagrywam sobie jeszcze filmy na zapas. Więc jakbym parę dni z rzędu brzmiał dosłownie tak samo jak dzisiaj, no to to dlatego, że sobie filmy na zapas ponagrywałem. Bo chcę dalej to daily kontynuować. A w sobotę między innymi z pewnych powodów nie nagram filmu. Jak nie będzie deszczu, to raczej też nie będę już nagrywał, no bo ja jestem piłkarzykiem. Ja jestem part-time piłkarzem, no i trzeba do meczu się rozgrzewać. Trzeba ćwiczyć, bo jest przeciwnik mocarny. No to nie będę też cały czas siedzieć i nagrywać. Jak się ogarnie pogoda, to zacznę wychodzić, a wtedy chcę mieć jakieś filmy na zapas, żeby one się same już wrzucały po prostu, tak samo jak ten wczoraj. Mnie cały dzień na chacie nie było, a ten film kochany się sam wrzucił. Tentacool. To tu Mentos znowu.
Goldeen to znowu kubek kawy. O, tu jest jeszcze drugi ziomeczek. No i już po drugim ziomeczku. Tu mamy Stardusta. Teraz sobie do pokoju musimy wrócić. Ty tam zrób co masz zrobić. I lecimy dalej. Zawalczymy z tymi wszystkimi trenerami na spokojnie. 14 level już. Nie wiem, na którym ty w Hypno ewoluujesz, ale jest git póki co. Bo przynajmniej wbijasz ten level. Dobra, z tobą już gadałem. Teraz do ciebie. No dawaj, ziomek. A ty walczysz chociaż? Nie. Ty walczysz, dobra. Ratata. Przecież Hyperfang nieefektywny był. Dobra. A wszędzie te Pikacze. Dosłownie. Teraz Karpik na pierwsze miejsce. No i mi zmienił Pokemona skurczybyk. Ponyta, no to tutaj nawet nie ma co zmieniać. No i jest, wbity level. Lamar? Lamar to mi się z Kendrickiem tylko kojarzy. Ziomek, co ma Lamar na imię, a jest... <laughs> Może nie będę tego mówił, bo naprawdę nie chcę być przeciwnikiem z YouTube'em. A takie żarty to tak średnio na YouTube'a. Dobra, kolejny pokój lecimy. To jest jakiś młody i jakiś stary, ale żaden z nich nie walczy. A tu... Ty walczysz? Nie. Ty walczysz też nie. O, jest. Co ty tutaj robisz, Kolor Gigi? Naprawdę cię zaprosili, więc jak tam twój Pokédex? Ja już złapałem 40 rodzajów, kolego. No i z czego mi twoje 40 rodzajów, jak ja mam silniejsze poksy? Wrogi Pidgeotto mleje. Mdleje. Raticate, to na niego się Nitka wystawi. No i Nidek se na luzie z nim poradzi. Nidek to jest mocny zawodnik. I kto następny? Kadabra. To tu... No ten Kadabra jest cholernie ciężkim poksem do pokonania. Szczególnie jeszcze, że mam Nitka i Pupsona obitego. To tu możemy odpaść tak szczerze. Chyba że... Mam.
Ej, udało się. Hipnoza. Dobra, w miarę tam go obiłem. Kolejnego revive'a już chyba niestety nie mam. No więc odpadamy tutaj. Dobra, zobaczysz zara, śmieciu ledowski. Tylko tam dotrę do ciebie i zobaczysz. Pokażę ci prawdziwą siłę Color Gaminga. Szybkie cięcie, bo zobaczę, ile już to się Dobra, ogólnie wracamy. Dziś pójdzie się na Serge'a. Ale najpierw trzeba tego śmiecia znowu pokonać. Zaczynamy tak jak ostatnio. Raticate, to dobra, Nidek. Kadabra. Chłopie! Nie, kurwa, on jest bezużyteczny. Znaczy, kurka wodna. Dobra, jest taktyka. A jednak nie ma taktyki. Czekaj, chyba że mam. Nie, nie mam. Ziomek ma za dobre Pokemony po prostu. Dobra, taktykę trzeba ustawić. Nie będę tu levelował teraz. Chociaż w sumie mogę wbić jeszcze tu, pokonać tych trenerów tutaj. I se wbić, nie wiem, Mentosa na wyższy poziom tak naprawdę i Nitka tylko. Ej, ty ziomek walczysz? Nie. Ty ziomek walczysz? O, ty walczysz, to git. I to jest idealny typ Pokemonów, żeby Mentosik se z nimi szybko poradził. Pyk, pyk. I pyk. Antidotki się... Użyję teraz antidotum. Pójdę wyleczyć go. Nagram raczej po tym serię z jakiegoś fangame'a, tak szczerze.
Albo fangame, albo generacjami będziemy lecieli po prostu. Czyli potem w Heart Goldy, Omega Ruby i tak dalej. O, te machopy są cudowne, tak szczerze. Shellder to już nie jest aż taki dobry. Ale jest git dalej. No i pokonaliśmy Edmonda. I nikt z was już nie walczy, smutne. Nigdy nie miałem tyle problemów z rywalem. Tam już nie ma walk żadnych, więc został nam iść tu. Dobra, Hypnosis. I go walimy na dziurę teraz. Taran. No ucz się. Raticate i też go walimy na dziurę. Kadabra to tu jest wielki plan. Jak spudłował. On mi naprawdę Hypnosis wyłączył? Dobra ty. Tak chcesz się bawić, kolego? A jakie są szanse na to? Nie, widzowie. To jest takie denerwujące już. Dobra, Charmeleon. Jeszcze gdybyś ty trafiał! Znaczy, kolego. Widzowie, wytnie się ten fragment. Nic tam nie było. I tak, wiem. To ile razy ja z nim walczę, pokazuje tylko i wyłącznie moją niekompetencję. Czy tam brak kompetencji, ale to jest chyba jedno i to samo. Dobra, ogólnie to podtrenujemy na... Dobra, dziś pokonamy tego rywala naszego. Chociaż gdybym za jednego Pokemona nie miał bezużytecznej, taplającej się ryby, to by łatwiej trochę było. Dobra, ostatni raz.
Ten jego kadabra akurat jest denerwujący. Dobra, działa. Od razu bierzemy kogoś, kto go najmocniej walnie. Udało się. Teraz został tylko ten pieprzony Charmeleon. Dobra, to jego się już dobije. No i już, pokonaliśmy Ledy. No i idziemy na górę i ziomek nas kata nauczy. Ua, źle się czuję. Choroba morska. Kolor GG klepie kapitana po plecach. Klep, klep. Dziękuję, czuję się o wiele lepiej. Chcesz zobaczyć mój tajny atak księcie? Mógłbym się pokazać, gdyby mnie czuł się źle. Wiem, najlepiej będzie, jeśli weźmiesz tą ukrytą maszynę. Naucz księcia Pokemona, a będzie mógł go użyć w potrzebie. Dostaję HM01 od kapitana. Używając księcia będziesz mógł ścinać małe drzewa. No przy sali od Vermilion jest małe drzewko. Ale to już widzowie na następny odcinek, bo to już i tak troszkę nagrywam. Dobra, święta Anna sobie odpływa, a ja was żegnam, no i siema.